Hej wszystkim! Z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Zoo Tycoon. Jako że w ankiecie, którą robiłam pod poprzednim odcinkiem, wygrało Zoo, było właśnie najwięcej procent, jeśli chodzi o to, żebym nagrywała dalej Zoo, no to będziemy dalej nagrywać, tylko że tym razem weźmiemy sobie tryb swobodny, czyli taki jak zupełnie na początku całej tej serii, całej naszej przygody z Zoo, ponieważ tam można się troszeczkę wykazać, jeśli chodzi o dekorowanie, o zarządzanie zoo, o wiecie, możemy sobie stworzyć tyle zwierząt, ile chcemy i tam nie ma żadnego limitu, także uważam, że ten tryb będzie dla nas w tej chwili najlepszy, żeby się troszeczkę pobawić jeszcze w tym zoo. Uwaga, czytam. W trybie swobodnym pieniądze nie grają roli, dzięki czemu możesz stworzyć w sieci zoo bez żadnych ograniczeń. Możesz stworzyć w sieci zoo? Aha. Aha, w sieci, w sensie w internecie, okej, okej. <laughs> Współpracując nawet z trzema znajomymi. I nie wiem, o co chodzi. Jeśli wy wiecie, o co chodzi z tą współpracą z trzema znajomymi, to piszcie, bo jestem ciekawa. Chętnie bym się zaangażowała w coś takiego. Zwierzęta i elementy w zoo są odblokowywane po uzyskaniu przez zoo określonych poziomów sławy, czyli wiecie, o co chodzi. Dostajemy poziom i mamy jakieś tam kolejne zwierzęta. Wiecie już, ten, kto ogląda u mnie zoo, wie, na czym to polega. Jednak niektóre wyjątkowe zwierzęta można odblokować wyłącznie po uzyskaniu odpowiedniego poziomu sławy w zoo w trybie wyzwania. Czyli my odblokowaliśmy kilka właśnie już tych zwierząt w trybie wyzwania, ponieważ poprzednia część serii była właśnie wyzwaniem. I teraz tak, nazwę to jako seria trzecia naszego zoo, żeby się nie pomylić po prostu, żeby ktoś, kto chce obejrzeć, będzie seria pierwsza, druga i teraz jest trzecia seria, kiedy zaczynamy od nowa, zupełnie z pustym zoo. Także lecimy. Ameryka Północna. Wioskami, plaży, mnóstwem słońca. Otrzymujesz nieograniczone fundusze na stworzenie w tym olśniewającym miejscu ogrodu zoologicznego światowej klasy. Tutaj nie ma. Ameryka Północna. Surowe piękno tego miejsca jest nie do przecenienia. Stoisz przed trudnym zadaniem, jakim jest stworzenie ogrodu zoologicznego w tym odległym miejscu. Na szczęście rząd udostępnił Ci nieograniczone fundusze, by wspomóc stworzenie najwyższej klasy azylu dla zwierząt. Coś jeszcze jest odblokowane? Tutaj coś widzę. Europa. Zona zielonych malowniczych terenach Wielkiej Brytanii. O nie, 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 nie lubimy Wielkiej Brytanii. To Ameryka Północna i to Ameryka Północna. Aha, czyli, no dobra, no to możemy wziąć na Alasce. Czemu by nie? Uruchomić zoo? Tak, czyli widzimy się już w zoo.
Mamy tutaj naszą postać. Ona jest w każdym moim zoo taka sama. Pytaliście się, jak stworzyć swoją własną postać w zoo. Także postaram się Wam teraz wyjaśnić. Wchodzimy tutaj, klikając A. Nie zmień nazwę. <laughs> Ho, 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 żebym to ja wiedziała jeszcze. O, nie, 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 to też nie to. Dobra, nieważne. <laughs> Chciałam Wam powiedzieć, ale nie pamiętam. Dobra, jeszcze raz. Okej, kochani, a więc stoimy właśnie przed naszym nowym zoo i zaraz sobie zobaczymy, jak ono wygląda, bo tutaj póki co to ja widzę same takie, wiecie, górzyste tereny. Wow, fajnie to wygląda, takie ośnieżone szczyty, wow, zobaczymy zaraz, jak to wygląda z góry. Póki co tutaj nic się nie zmieniło, także tu mamy wszystko to samo, tak? Willkommen. Willkommen. Nie ma tutaj po polskiemu. Dlaczego? <laughs> Tu mamy jakieś dzieci już biegają, chociaż jeszcze nic w zoo nie ma. Tu nasze samochodziki. I co tutaj możemy powiedzieć jeszcze o tym zoo? W sumie poza tym, że różni się tłem, to nic specjalnego. I tak wygląda z góry. Ciężko pokazać, jest inaczej, no ale jest taki, jaki jest. Jest takie. <laughs> Dobra, chciałabym póki co zmienić ławki troszeczkę. Konfiguracja globalna, ścieżki. Możemy wziąć teraz troszeczkę inne, żeby, wiecie, jakoś to ładnie wyglądało. O, coś takiego na przykład, żeby trochę się różniło niż ostatnie. Pojemniki na śmieci weźmiemy sobie <laughs> takie. Ławeczki też zmienimy, żeby, wiecie, nasze zoo wyglądało trochę inaczej. A drzewa? O! Drzewa miejskie? Nie, drzewa są w porządku. A ściany? Mury pustynne? Nie, nie, nie. Wysokogórskie. To takie są. Nie, zmieniły się. Pokażcie. O, zmieniło się. Okej, wow, ale fajnie, dobra. Czyli to będzie teraz tak troszeczkę inaczej, chociaż coś. I teraz tak, chciałabym troszkę tak pobudować tutaj, żeby zrobić taką dróżkę, żeby ona w miarę była prosta i naokoło niej, żeby były stoiska z jedzeniem, wiecie, toalety, coś takiego. A więc zaczynamy. <laughs> Punkty obsługi, przekąski i napoje. Okej, czyli stoisko z napojami bezalkoholowymi. Na razie możemy sobie zrobić tutaj.
Chodziło mi o bardziej... No coś innego, ale dobra, zróbmy tutaj. Okej. Okej, okej. Tu z drugiej strony ekspozycja, nie ekspozycja, punkt obsługi. Z popcornem. Czekajcie. O, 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 coś takiego. Troszkę jest krzywo? Jest, ale to nic, nie przeszkadza nam to. Tutaj znowu możemy zrobić punkt obsługi. Hamburgery, ale tak troszeczkę dalej. Wiecie, że goście sobie przejdą, od razu mogą żrać. <laughs> Okej, i tu mamy jeszcze coś do dodania. Punkty obsługi, napoje. Nie mamy, musimy drugi poziom osiągnąć. No dobra, to nic, to poczekamy. Albo sklep z balonikami dodamy, ale bym chciała, żeby się dwie dróżki pokazały. Może być tak troszkę krzywo. Ważne, żeby były dwie drogi i to się, wiecie, kupy trzymało. Okej, a więc tak, możemy zrobić tutaj póki co. Nie mogę. Od poziomu drugiego jest ulepszanie. Okej. Czyli na razie mamy wszystko na poziomie pierwszym. Okej, ludzie, mam nadzieję, wchodzą. 500 osób. Spada, spada liczba. To co? Myślę, że możemy tutaj w środeczku jakąś dekorację, aczkolwiek chodziło mi raczej o taką maluśką. Na przykład ryczący lew. O, wiecie, wchodzą do zoo i widzą ryczącego lwa. Będzie to ładnie wyglądać. Ale tam bez tamtej dróżki bym chciała. <laughs> No, ale musi się pojawiać tam ta droga, nie? Nie może być tak, jak ja bym chciała. Ach, dobra, już jak ma się pojawić, to niech się pojawia. Ważne, żeby to było na środku. Takie będzie trochę zatłoczone to zoo, ale myślę, że wam to nie przeszkadza. Pokaż się. O, tak, wchodzą do zoo, widzą lwa, pięknie, pięknie. <laughs> Wow, ale tak ogólnie to ten lew bardzo fajnie wygląda. Ojejku, to są ślady zwierząt! Ej, jakie to jest fajne! Okej, ta łapa tutaj dziwnie dość wygląda. Ta, przy której ona stoi tu, o. No dobrze, niedźwiedzia, tak, widzę tutaj. Sarenki, raciczki są. Dobra, to możemy sobie oddalić i póki co mamy tak. Za chwilkę będzie poziom drugi, więc będzie można ulepszać. A tu możemy zrobić jakąś mini ekspozycję, wiecie, skała z tropików. O nie, znowu tak. O, tu są trzy dróżki.
Okej, niech będzie. <clears throat> Wybaczcie. Okej, czyli możemy już ulepszać. Żyrafa, spoko, spoko. Okej. To co byśmy tutaj mogli dodać? Warany. Warany, dodajmy. Waran nilowy. Weźmy Jacka. I jeszcze jakąś samiczkę. Zaadoptuj zwierzę, warany. Niki. <clears throat> Pokażcie się, bo jeszcze nie widziałam tutaj waranów chyba. Nie, nie widziałam. O, wow. Ale fajowskie. Ach, ojejku, jakie słodziachy. Grubaski takie troszeczkę. No dobrze, to niech będzie, bo jeszcze my potrzebujemy tu szybko wybudować, jak już mamy zwierzaczki, <clears throat> ten, co się opiekuje nimi, więc musimy zrobić tak. Gdzie by tutaj to postawić? Myślę, że gdzieś tutaj od zoo. Punkt obsługi, nie? Obiekt. Nie mogę jeszcze od czwartego poziomu. Okej, no to toaletki. Zaraz tam wszystko poulepszam. Jedna jest, teraz z drugiej strony. Wybaczcie moją chrypkę, ale nic na to nie poradzę. Okej. Aha, od 10 na trzeci poziom. Okej, spoko, fajnie. O, mamy trzeci poziom, jak fajnie. Centrum hodowlane, Baribal, boa dusiciel. Właśnie, ja bym tak bardzo chciała słonie tutaj zrobić. Nie mogę się doczekać, kiedy sobie zbudujemy tutaj wybieg dla słoni. I chcę też zrobić coś takiego, że będziemy nasze zwierzątka wkładać do jednego dużego tego wybiegu i różne gatunki, bo wiem, że też tak można. Kupy nie ma, okej. <laughs> To dobrze. Czekajcie, napiję się herbatki, bo sobie zrobiłam. Może troszeczkę mi ta chrypka przejdzie. Okej, czyli a tą toaletę ulepszyłam? Ulepszyłam. No dobra, to co? Budujemy pierwszy wybieg dla zwierząt. Myślę, że może być gdzieś tutaj. Poczekajcie, bo może zrobimy najpierw tak, że jeszcze dalej rozrywkę damy. Lew maskotka, sklep z maskotkami. Nie, lew maskotka, zróbmy tutaj.
O, dwie dróżki. No właśnie, super. Ale byś musiał to się przestawić lekko. <laughs> Przenieść to. Tak, w drugą stronę, bo to tak bardziej od tyłu będzie. O, tak. Subcio. Ulepsz. Okej. Wiecie, to jest ten lew, któremu można pionę przybić. Zawsze to robię i teraz też nie będzie wyjątku. Rar, piona. <laughs> High five! No, także fajnie. Okej, tutaj byśmy też mogli coś zrobić, żeby było tak symetrycznie, a więc zrobimy punkt obsługi, rozrywka, może ten sklep z maskotkami? Dwie dróżki, proszę. Dlaczego nie? O, są, okej. <laughs> Dobra, ulepsz. I teraz, słuchajcie, o wow, jak nam ta... Całkiem nawet mi się podoba to zoo, muszę wam powiedzieć. Chciałabym dekorację, krajobraz i na przykład, bo tu mamy tereny wysokogórskie, tak? No to weźmy na przykład sobie taką skałkę, o, postawmy. Niech sobie tutaj stoi, a co? Tak nam ozdabia, bo tutaj tak goło, wesoło. O, taka skałka, o, z jednej strony. I tutaj też coś wstawimy. Dekoracja, krajobraz, wysokogórskie i na przykład weźmy to samo, żeby było tak, bo ja lubię, jak jest symetrycznie. Pokażcie się. Za chwilę czwarty poziom będzie i super. <clears throat> Tu możemy zaraz zrobić pierwszego zwierzaka. O, tutaj na przykład. <laughs> Ekspozycja, nie mini ekspozycja, ekspozycja. Co by tu wziąć? Weźmy tropiki i słonie pierwsze. Słonie zróbmy tak. Chociaż ja nie wiem, czy będą jakieś słonie z tropików. Okej. Czwarty poziom, jej! To jest średnie tropiki? Średnie, a wygląda jak małe. Takie, nie? Takie całkiem, całkiem małe. Dobra, zobaczmy, jakie zwierzątko można tutaj dodać. Bym chciała słonia. Sawanna, tropiki. O! Słoń indyjski i słoń ten mi jest bliższy, więc weźmy tego. Oskar. Może być. Oskar, chodź do nas. Zwierzątka. Zaadoptuj zwierzę.
Słonie indyjskie. Weźmy Holly czy Rosie? Rosie. Jeszcze jedną zwierzątko. Jeszcze jedną słoniczkę. Maple, Holly, Duchess. Duchess. Okej, teraz musimy im tutaj szybciutko wybudować element ekspozycji, opieka. Dajmy im żarełko. Co lubią słonie? Weźmy im warzywka, będą zdrowsze. Ulepszymy od razu. Okej, następną rzecz, jaką im zrobimy, to może być ten myjek. Jaki by tu pasował? Ten, kamienny ptak. Okej, i co jeszcze? Modyfikacje. Utwórz. Sadzawki lubią słonie. O, piąty poziom, jak szybciutko. Centrum obsługi zoo, no i super. Sadzawka, kamienne jeziorko. Możemy to ulepszyć? Nie, możemy to jedynie naprawić. A tu? Słonie się jeszcze czymś bawią. Centra aktywności. Słonie. Dlaczego nie? Zobaczymy, jak się tym bawią. To jest takie kolorowe, fajne. Ale weźmy to. Ulepszyć? Nie, nie można. Okej. To teraz sobie możemy zobaczyć zwierzątka. Wyświetl zwierzęta. O! Gdzie masz kły? Aha, bo ty jesteś ona, Rosie. Okej. Wow, ale słonie są super. Poczekajcie, może ja troszeczkę podgłoszę, bo coś jest cicho. Da się? Opcja. Głośność efektów. Okej. O, bawi się tym! Ale super. Głód. Dobra, zaraz zobaczymy, czy tutaj wszystko mają na zielono. Oczywiście, że tak. <clears throat> Czyli super. Można jeszcze 3 inne zwierzątka tutaj dodać. Kto żyje w zgodzie ze słoniem? Ale zobaczcie, jakie to by było zatłoczone. Jeszcze trzy zwierzęta. Może jakieś małpki? Ale to wtedy byśmy musieli usunąć jedną zabawkę, na przykład te centrum aktywności. Da się tutaj małpkę zagarścić albo jakąś antylopę? <clears throat> Tropiki, szukam tropików. Sawanna, tropiki. O, proszę, proszę, proszę.
A one się chyba też będą bawiły właśnie tym centrum aktywności. Zobaczymy. Weźmy... Jejku, są dwa młodziaczki. Krystian, <laughs> okej, niech będzie. Zwierzęta, zaadoptuj zwierzę. Biskuit, niech będzie. I jeszcze jedna. Zwierzęta. I one wtedy nie będą się rozmnażać, ale to nic, Poli. Okej. Jak będziemy chcieli rozmnożyć jakiegoś zwierzaka, to go po prostu przeniesiemy. I teraz one żyją razem w zgodzie i to wszystko jest super? Czy jest zadowolony? Potrzeby społeczne, ale zaraz ci tutaj dowiozą resztę. Tak myślę. Tak, dowiozą ci, także będziesz super zadowolony. Ale to jest super, że można tak kilka zwierzaków. Ojejku, ten maluszek! Muszę go zobaczyć. O, jaki słodki! Boże, jak to jest ślicznie zrobione. Ta sierść, to wszystko. Okej. O, szósty poziom. Okej, kapucynka. To też możemy zrobić. Ale super. Dobra, poczekajcie, teraz zrobię te, żeby się tam, wiecie, zajęło tym zoo. Ktoś żeby się zajęło. <laughs> Obiekt. Centrum obsługi zoo, centrum hodowlane. Biuro obsługi zoo. I to mi właśnie jest potrzebne. Okej. Ulepsz. I teraz zatrudniamy personel. <clears throat> Andy może być. Kto tam jeszcze? Zatrudnij. Lisa może być. Zatrudnij. Gustavo. Okej, na razie nam tyle wystarczy, bo nie mamy jeszcze, wiecie, aż tylu zwierzaczków. A po drugiej stronie zrobimy biuro konserwatora, żeby ten facecik z tą miotłą tak szybko, wiecie, on tak <laughs> śmiesznie biega. W przyspieszonym tempie. Nie, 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 nie tak, nie tak miało być. Ulepsz. Zatrudnij personel, zatrudnij Bart. Siódmy poziom. Zobaczcie, jak nam to szybko leci dzisiaj. Zatrudnij. Co oni nie mają 3 gwiazdek? No co wy? Daniel.
I jeszcze jeden. Arno. Okej, starczy nam na razie tyle. Także sobie chodzą tutaj po zoo. O ja cię kręcę, zobaczcie, jak nasze zoo teraz wygląda fajnie. I tu zrobimy jeszcze jedną ekspozycję. Może tundrę, w sumie nie mieliśmy często tundry. Średnią, bo oczywiście weźmiemy kilka zwierzaczków tam. O tak, niech będzie. Pokażcie się. No całkiem, całkiem. Dobra, to jakie tutaj zwierzęta mogą być? Zaadoptuj nowe zwierzę. Tundra, niedźwiedzie. Tygryski też w tundrze. To może, ale tygrysy i nie weźmiemy już nic innego. A szympansy w tundrze? Tropiki, tropiki, tropiki. <laughs> To nie. A nosorożce? Sawanna, tereny, sawanna, tereny trawiaste. A niedźwiedzie? Lasy strefy umiarkowanej, to nie. Lwy w tropikach? Ale ja już zapomniałam, co my tu mamy. Tundra, właśnie. Dobra, no to co? Weźmiemy tygryski, które są z tundry. Tropiki, tropiki, tereny wysokogórskie. No to co ja tu mogę włożyć za zwierzaka? Antylopy pewnie jakieś. Ale w sumie antylopy to sawanna, tereny trawiaste. No i co z tundrą? Okej, czyli żadne antylopy. Czy lwy? Nie, niedźwiedzie. Tu są z tundry. Ale od 10 poziomu, a mamy 7. Dobra, to niech sobie zostanie na razie to. Będziemy tutaj później do tego wracać, a najwyżej później zrobimy... Znaczy no, później tutaj włożymy te zwierzątka, które nam pasują. Gdzie by tutaj jeszcze postawić, bo chciałam szybko wstawić jeszcze... Wiecie? Wiecie, o co chodzi? Nie wiecie? Ja wam powiem. Mini ekspozycję. <laughs> Drzewo tropikalne. I teraz, żeby mi się dwie dróżki pojawiły. Dwie, proszę, dwie, proszę. O, no i całkiem spoko. I co w tym drzewku możemy zrobić? Co możemy kupić? Kapucynki Ary, kapucynki. Kapucynka czarno-biała, niech będzie. Sergio, Sergio Romano. <laughs> Zwierzęta, kapucynki czarno-biała.
Sparkles Coco. Jeszcze można coś? Można jeszcze jedną. Pia, niech będzie. 8. poziom. No i fajnie. Niedźwiedź tajwański. Leniwiec trójpalczasty. Okej. Dobrze, dobrze. Pokażcie to zwierzątka, bo jestem ciekawa. Wyświetl zwierzęta. Ojejku, jakie to ładne jest! Nie lubię małpek, znaczy nie lubię, nie przepadam, ale te są akurat całkiem ładne. Och! Lubię obserwować zwierzątka, które tutaj właśnie są w tym zoo, co będą robić, jakie są interakcje. A ty co tutaj tak sama robisz? Ojej! Jak ona się przyglądała temu gościowi. Gościu. Ale super! Ja bym tak mogła się gapić i gapić, a my tutaj już musimy kończyć, bo czas kończyć odcinek. Zobaczę tylko, czy te niedźwiedzie nam się jeszcze odblokowały, które już mogę tutaj dodać. Nie, jeszcze nie, czyli to jest faktycznie od 10 poziomu. Niedźwiedź polarny. Ojej, będziemy na niego czekać. To będzie tutaj dla niego. Nie będziemy na razie nic robić. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę, czy wszystko dobrze u tych naszych tutaj, wiecie, tych naszych... Ty tutaj się kąpiesz, znaczy pijesz sobie, okej. Ty się układasz w błocie. Ty sobie stoisz, Krystian. Maleństwo sobie biega, Poli. Ty tutaj pokazujesz swoje kły. Okej, wszyscy są szczęśliwi, mam nadzieję, tak? Super są szczęśliwi. Dobra. No to co, mam nadzieję, że w miarę Wam się podoba ten odcinek. Pamiętajcie oczywiście o łapeczkach w górę, o komentarzach i o wszystkim innym. Ja Was teraz będę żegnać, także do następnego, trzymajcie się i cześć!